Siema, ogólnie jesteśmy na, na P Z W, tu jest cały staw tam daleko. Ja się tam rozkładam. I teraz wszystkie noszę rzeczy i się rozkładam i widzimy się, jak się rozłożę. Ogólnie wszystkie wędki już zarzucone. Też łowiłem sobie na spławik, na trupka, będę na noc wywoził. I zobaczymy się pewnie przy rybie. Ogólnie ja przerzuciłem tą wędkę, zamiast gruntówki mam sumówkę na trupka, potem może zmienię na rasówkę będę miał. A ta wędka jest na metodę dalej, gdzieś tam daleko, potem będę zmieniał pewnie na inną kulkę albo jakiegoś innego dumbbellsa. Więc zobaczymy się przy rybie może. Jakiejś, mam nadzieję. Tak ogólnie to nic nie bierze, jesteśmy nad wodą. Na razie cisza jest. Mam nadzieję, że coś siądzie, nie wiem dlaczego nic nie bierze. Zaraz chyba przewożę wędki łódeczką, a raczej wędeczkę jedną. Gdzieś dalej i nie wiem, czekamy dalej. Siemano, ogólnie na spławik. Złowiłem ładnego węgorza, o na spławik tam. Takiego sześćdziesiąt chyba dwa centymetry. O, teraz wam się powinno wyświetlać zdjęcie. Ogólnie jest godzina prawie szósta rano, piąta. I w nocy już się nic nie działo, nie licząc węgorza. Było tam jakieś leciutkie branie. No i nie wiem, jeszcze może zobaczymy się dzisiaj przy rybie, bo co chwilę biorą mi. O, tam mam spławik. Pod drzewkiem na, na czerwono co chwilę biorą i pewnie zobaczymy się przy rybie. Ogólnie ja już sobie, ja już się zwijam i zobaczycie na końcu filmu wypuszczanie węgorza. Tutaj nie ma go.
Jest, idzie.
Wypadł.
No wraca z powrotem.
Żmija. Żmija.